Cześć, tutaj mówi Sebastian Sobowiec. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o moich książkach w terenie, ale będzie Wam przeszkadzał troszeczkę wiatr, bo jest odczuwalny w mikrofonie, ale za to za Wami jest bardzo ładne różowe niebo i ponad kilometr bagien w Dolinie Sanu na jego starorzeczach. W nagrodę je Wam pokażę, jeżeli wytrwacie do końca. Postaram się mówić krótko. Książki, o jakich chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, to będzie zestaw książek powodziowych. Dotyczą one powodzi pod Sandomierzem, nazywanej pierwszą powodzią sandomierską albo powodzią gorzycką, chociaż tak naprawdę w Gorzycach jej nie było. Jest to żółto-szara zieleń. Powódź była w 2001 roku, książka wydana w 2006, pierwsze wydanie. Około 200-300 stron historii powodzi, bo jest to fabuła, prawdziwe postacie, prawdziwe wydarzenia, z bardzo dobrze rozwiniętym wątkiem naukowym dotyczącym tego, dlaczego są powodzie, skąd się biorą, jaka jest mechanika ich powstawania, oparte na najnowszej wiedzy przyrodniczej i naukowej oczywiście. Do tej książki wydałem też album. Jest to album częściowo kolorowy, częściowo czarno-biały i będzie w nim zestaw około 110-120 fotografii autorstwa kilku miejscowych fotografów, w tym również fotografii i przyrodniczej, i reporterskiej, i także lotniczej. Inny zestaw to są przewodniki. Bukowa i Sanna są to rzeki, to są te mniejsze książeczki, które akurat jak chodzi o Bukową, ona uchodzi do Sanu, łącznie z Tanwią. Na temat Tanwi też oczywiście mam przewodnik opracowany i jest w sprzedaży, ale no niestety tak mi się książki szybko rozchodzą, że nie mam go <laughs> dzisiaj przy sobie. Ten przewodnik dotyczący rzeki Tanew, która płynie z Roztocza do Doliny Sanu przez Puszczę Solską, nazywa się Tanwia, bo to jest taka lokalna nazwa rzeki, z takim przyrostkiem Tanew. Tak jak powiedziałem, Bukowa uchodzi do Sanu. San oczywiście przemierza południowo-wschodnią Polskę aż do Wisły pod Sandomierzem, ale tutaj mamy tylko Dolny San. To jest od Leżajska do Ujścia. To są przewodniki przyrodnicze, takie typowo przyrodniczo-terenowe. Znaczy oczywiście nie przepisywałem przewodników jak wielu autorów jedni po drugich od 30 czy 40 lat, tylko sam osobiście pojechałem w teren, Obserwacje prowadziłem osobiście, napisałem to, co widziałem. Przewodniki są zrobione tak, że można je wykorzystując przemieszczać się zarówno rowerem, kajakiem, samochodem, jak i kładem, co jest ostatnio coraz bardziej modne, bo są oparte na punktach, miejscach opisanych pod kątem przyrodniczym. Są także opisane drogi, zawsze jest kilka opcji przejazdu dróg pomiędzy tymi punktami, zależnie od pory roku, bo te drogi się zmieniają, nie można szlaku wyznaczać sztywno jedną drogą, bo czasami on jest nie do przejścia po prostu w terenie. Także może być i pieszy, i rowerowy, i samochodowy, i spławny, bo oczywiście chodzi tu o rzeki. Poza tym w niektórych przewodnikach są mapki, będą we wszystkich, punkty GPS, co też jest dosyć dużym udogodnieniem dla niektórych. I na końcu są tabelki, spróbuję jedną pokazać, w których tak to wygląda. Są opisane, to jest dosyć nowatorskie podejście w przewodnikach, są opisane zjawiska przyrodnicze, w których punktach je można znaleźć, bo oczywiście jest punkt L46, czyli 46 punkt na lewym brzegu Sanu i jest dziwonia, tam można spotkać dziwonia. Ona nie jest jakimś dużą rewelacją przyrodniczą, ale jakby nie było, jej liczebność spada. Raz pokusiłem się, bo pewien człowiek opowiedział mi o swoim śnie, który był jakąś podróżą, gdzie miał go jakiś duch przewodnik porwać albo namówić do podróży w zaświatach we śnie. No i ten człowiek, znajomy, opowiedział mi ten sen, spisałem notatek może z 10-12 stron i zrobiłem z tego dużą książkę. To jest taki akurat typowo duży format, no wiadomo, po to, żeby się rzucał w oczy w księgarniach. Celowany był w księgarni, ale lepiej się sprzedaje na wysyłkę. Nazywa się Sen. Oczywiście wiadomo, że chodzi o sen tego człowieka. Przychodzi duch przewodnik, nazywa się Driam Aicham, czyli Driam Aisam, różnie jest nazywany. I ten Driam porywa tego głównego bohatera Rafała w zaświaty. Rafał poznaje naszą rzeczywistość poprzez poznanie innego świata, a można powiedzieć, że jest to taki sam świat jak nasz, tylko w takim troszeczkę krzywym zwierciadle, taki częściowo groteskowy, częściowo straszny. Nieraz są też sceny obrzydliwe, także można się i popłakać, i roześmiać. To już jest porównywany do buszującego w zbożu, do Małego Księcia. No różnie. W każdym razie tą książkę bym najbardziej polecał, jeżeli ktoś lubi opowieści typu fantasy i tak dalej. Oczywiście nie jest to na faktach oparte, tak jak inne moje książki, ale jest ciekawe. Mam oprócz tego jeszcze kilka innych książek, ale nie będę tu mówił o czymś, czego nie ma. Natomiast co ważne, chciałem wam powiedzieć, że Nie warto zapamiętywać chyba wyglądu tych książek, tak jak warto zapamiętać same tytuły, bo ich wygląd się zmienia. Co chwilę są inne wydania i czasami je opracowuje jeden, czasem drugi grafik, to bywa z tym różnie. Staramy się wszystko ulepszać, także mogą się, no formaty raczej się nie zmienią, ale będą się zmieniać wydania, więc będą się też zmieniać okładki. Nie podaję też ani ceny, ani przedziału cenowego, dlatego że ceny również z wydaniami też się będą zmieniać. Tak dla przykładu zupełnie, wiadomo, że książka o 120 stronach Dolny San będzie to książka w przedziale cenowym jako przewodnik 20 do 30 zł, raczej bliżej 20, bez obaw, ale też jeżeli komukolwiek wydaje się drogo, to proszę wziąć pod uwagę, że książki teraz są drogie i takie książki tego typu byłyby dużo droższe tak naprawdę. Z tym, że tutaj trzeba brać pod uwagę, że nie tylko dostajecie pracę bezpośrednio od autora, bo przesyła je wam ktoś z moich współpracowników lub ja osobiście, więc jest to taka, powiedzmy, praca bezpośrednio, współpraca bezpośrednio z autorem, ale nie jest to księgarnia wysyłkowa, ale dodatkowo na życzenie możecie dostać autograf. To znaczy się, ja staram się podpisywać wszystkie książki, ale czasami zapominam o tym i bywa z tym różnie. Ale jeżeli zaznaczycie, że chcielibyście mieć autograf, no to go w książce dostaniecie. A nie wiem, czy wszystkim wiadomo, książka z autografem jest warta przynajmniej połowę lub dwukrotnie więcej niż normalnie. Za sam właśnie autograf. Może nie od razu, ale powiedzmy za parę lat jej wartość rośnie. Nie wiem, jakiej wartości ja jestem autorem, czy wzrośnie wartość książki o połowę, czy dwukrotnie, czy pięciokrotnie. Być może kiedyś będę tak sławny, że chociaż mi na tym nie zależy osobiście, ale być może kiedyś będzie to bardzo wartościowało te książki, które ode mnie bezpośrednio kupujecie. Poza tym możecie się spodziewać także innych przewodników, dalszych przygód Rafała z książki Sen. Cykl publikacji powodziowych raczej już zakończyłem, bo jest to temat trudny, męczący i dużo pracy, a tak naprawdę wpada się czasami w konflikty z ludźmi i tak dalej. Bo zdarza się, że mówią coś, a po 10 latach stwierdzają, że mówili coś innego, choć są nagrani. Choć są nagrania z tego. Także nie podaję przedziału cenowego, za każdym razem będę mówił inaczej, mogą się zdarzyć i twarde, i miękkie okładki, mogą być wydania ilustrowane mapami, mogą być wydania, jak chodzi o przewodniki, tylko z z literkami, ale być może będziemy je powoli wzbogacać o fotografię. Trudno tutaj coś obiecywać, dlatego że dodanie fotografii barwnych w książce często na 10-20 stronach podwaja koszty druku, więc musimy się z tym liczyć, że może być wtedy wyższa cena. I co? No właściwie to na dzisiaj by było tyle. Trochę nam ten różowy zachód słońca uciekł, ale odwrócę na chwilkę kamerę, może go troszeczkę chociaż jeszcze zobaczycie. Mam nadzieję, że stabilnie trzymam, chociaż w rękach to jest różnie z tym. No, było ładnie, jak zaczynałem mówić, teraz już jest troszeczkę mniej tego różu, ale jeszcze myślę, że coś tam go zobaczycie. No, ja dziękuję dzisiaj za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.